Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj będę grał w Lędzinach w restauracji Dama Kier, która jest za moimi placami. Yy, Dama Kier mieści się na Placu Farskim. Ostatnio tutaj gotował pan Rączka Gotuje. No, geslerki tutaj nie potrzeba, bo z tego co wiem, to jest jedzenie bardzo znakomite. Ale do rzeczy. Moi drodzy, gram dzisiaj dla pani Grażynki, która odchodzi na emeryturę. Zaraz wam pokażę, jak wygląda restauracja. Czekajcie. To jest plac Farski, na którym się mieści. Zobaczcie, jak jest fajnie. Tutaj w lato są różne rodzaju zabawy, festyny dla dzieci, biesiady. Okay. Moi drodzy, ja dzisiaj będę grał na takiej mniejszej salce. Zobaczcie. Tak wygląda mniejsza salka. Dużej salki wam dzisiaj nie pokażę, bo tam ma być osiemnastka, więc nie będę tam im przeszkadzał. No, a filmik dodam dopiero po godzinie dziewiętnastej zero zero, bo to ma być yy, niespodzianka dla pani Grażyny. Trzymajcie się, cześć.